Bo ja chciałam tylko zdradzić jedną tajemnicę Kasi, e, że ona jutro ma urodziny.
Między innymi to jest powód, dla którego y, biegnę tą setkę. Taki challenge urodzinowy, bo będzie to moja pierwsza y, setka w życiu. Y, właśnie, wy macie mi zrobić prezent i macie mi pozwolić wygrać y, duże pieniądze. Tak, żebym zapamiętała te urodziny do końca życia. <laughs> Także tylko y, kończąc, dostawałam dzisiaj kilka telefonów od znajomych, którzy mówili, słuchaj, ale może za tydzień pobiegniesz, bo tam tutaj taka niewiele tu ugrasz jutro. Ja mówię, słuchaj, no ale za tydzień to ja nie mam urodzin, ja mam teraz. No i tak się skończyło, że jestem tu, a czy wystartuję, to się okaże jutro o czwartej rano. <laughs>